Przygotuj się na to, co nadchodzi. Wojna, geopolityka, biznes, kryzys. Cytadela. Twoja strefa bezpieczeństwa.
Proszę powiedzieć, czy nie ma tu gdzieś jakiejś pułapki w postaci na przykład jakiejś wizji typu blackouty, typu poważny problem dla polskiej energetyki? Czy nie ma tutaj jakichś niepokojących wizji związanych z jakimiś bieżącymi, poważnymi problemami związanymi z dostawami energii oraz ich cenami?
Niestety taka pułapka, taka wizja problemów jest. To jest tak zwane zagrożenie luki wytwórczej i ono jest związane z tym, że właśnie będziemy bardzo szybko redukować nasz park jednostek węglowych i jednocześnie istnieje ryzyko, że projekt jądrowy się opóźni, opóźnią się projekty w zakresie źródeł odnawialnych i siłą rzeczy znajdziemy się w sytuacji, w polskim systemie elektroenergetycznym nie będzie dostatecznie dużych mocy obsłużyć nasze zapotrzebowanie. To będzie najprawdopodobniej wyglądało tak, że po prostu w szczycie zapotrzebowania, na przykład w letnim szczycie energetycznym czy w zimowym szczycie energetycznym, będziemy mieć za mało elektrowni względem naszych potrzeb. I też będziemy mieć ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o import mocy z innych krajów i przez to stworzy się luka, którą trzeba będzie w jakiś sposób zasklepić. I wiele wskazuje na to, że w takim najczarniejszym scenariuszu, jaki jest analizowany, ta luka może sięgnąć nawet kilkunastu gigawatów, więc ogromnych ilości mocy. No i takich, powiedzmy, tego typu skali deficytu, nie da się prosto załatać, tylko trzeba sięgnąć po bardzo drastyczne środki, takie jak odłączanie dostaw energii do niektórych grup odbiorców, być może nawet do odbiorców indywidualnych, takich jak gospodarstwa domowe. Powtórzę, to jest czarny scenariusz. Mamy pewne nadzieję na to, że on się nie zrealizuje. Natomiast trzeba poważnie podchodzić do rzeczy i brać pod uwagę także takie możliwości, bo one nie są wykluczone. Niestety mamy w tym momencie do czynienia w Polsce z takim okresem, w którym wchodzimy w czas śmierci technologicznej wielu naszych jednostek węglowych, będących dotychczas podstawą naszego miksu energetycznego i one będą coraz większym takim ciężarem u szyi, bo one, można powiedzieć, że się rozsypują wręcz. Te jednostki węglowe, one są projektowane na okres funkcjonowania przez około 50 lat.
I duża część z nich to była konstrukcja lat 60. i 70., kiedy postępowała elektryfikacja kraju, elektryfikacja Polski. Więc one już dożywają swojego jakby końca <clears throat> okresu, na który zostały zaprojektowane jako jednostki wytwórcze. Więc muszą być zastąpione czymś tak czy siak. Obojętnie od tego, czy prowadzilibyśmy transformację wynikającą z polityki klimatycznej Unii Europejskiej, czy nie, to te jednostki trzeba byłoby zastąpić czymś innym, zastąpić je nowymi mocami. Natomiast nasze doświadczenia z budową nowych mocy węglowych, <clears throat> które były tak powiedzmy projektowane na ten właśnie czas przejściowy między odchodzeniem od węgla a budową czystej energetyki, no one też nie są obiecujące, bo na przykład takie bloki jak Turów, jak Jaworzno, to są bloki, które non-stop dostają jakiś usterek i są po prostu odstawione. No, zainwestowaliśmy środki w rzekomo dyspozycyjne moce, które okazały się wcale dyspozycyjnymi nie być. Więc teraz stoimy przed poważnym problemem związanym z tym, że jeżeli powinie nam się noga i nie dowieziemy projektu jądrowego, a także projektów odnawialnych na czas, no to ta luka wytwórcza może być dla nas bardzo groźna, może mieć po prostu wkomponowane w sektor energetyczny tak zwane stopnie zasilania, czyli nic innego jak przymusowe odłączenia niektórych grup odbiorców, przede wszystkim odbiorców przemysłowych, ale być może także indywidualnych od zasilania w energię elektryczną. No to byłaby katastrofa gospodarcza i mam nadzieję, że jednak tego unikniemy.
Na moment przerywam to nagranie z bardzo ważnym ogłoszeniem. Tworzymy społeczność Cytadeli. Dołącz do nas na platformie ccfound.com. Link do naszej grupy znajdziesz w opisie tego filmu, w pierwszym komentarzu pod nagraniem. Zasubskrybuj też nasz newsletter. Link do niego również znajduje się w opisie filmu. W ramach zapisu na newsletter otrzymasz raport na temat tego, czy grozi nam trzecia wojna światowa, napisany we współpracy ze znanym dysydentem Jurijem Felsztyńskim. Bądź bezpieczny.
Wróćmy teraz może do tych blackoutów. Ktoś, kto nas być może słucha, dysponuje pewnym kapitałem i myśli sobie o takim rozwiązaniu jak o w pewnej określonej przyszłości stworzeniu sobie takiego systemu energetycznego w domu, jakiegoś miksu właśnie powiązanego z bankami energii, z magazynami energii, a także z panelami, który sprawiłby, że byłby samowystarczalny w przypadku takiego blackoutu. Czy w ogóle taka wizja w tej chwili jest realna w jakiejkolwiek perspektywie?
Jest, chociaż w tym momencie jest jeszcze dosyć kosztowna. To znaczy, powiedzmy, środkiem do minimalizowania zagrożenia, jeżeli chodzi o blackout, jeżeli chodzi o nasze uzależnienie, mówiąc o odbiorcach indywidualnych, od energii z systemu, z sieci elektroenergetycznej, to jest z jednej strony budowa własnych mocy wytwórczych, na przykład paneli fotowoltaicznych, a z drugiej strony budowa możliwości magazynowania tej energii wygenerowanej przez nasze przydomowe źródła. Natomiast takie rozwiązanie jest jeszcze cały czas dosyć kosztowne, natomiast mamy powody, by uważać, że w najbliższych latach koszty magazynów energii znacząco spadną, że to będą urządzenia, które staną się komercyjnie dostępne dla bardzo wielu osób w Polsce i dzięki temu będziemy mogli po prostu dozbroić nasze domy w tego typu instalacje, które umożliwią stworzenie takiego własnego miksu energetycznego, pozwalającego na taką czarną godzinę doposażyć się przynajmniej w jakieś ograniczone podstawowe możliwości generacji energii elektrycznej. Natomiast patrząc zupełnie szerzej, powinniśmy jednak przygotować się też na scenariusze, powiedzmy, blackoutów czy odłączeń od zasilania z takiej perspektywy przetrwania, bo to też wynika z naszych uwarunkowań geopolitycznych, w których się obracamy, więc warto stworzyć sobie, obojętnie od tego, czy mamy mieszkanie w bloku, czy dom wolnostojący, taką skrzynkę, pakiecik, tak zwany blackout box, czyli zestaw najpotrzebniejszych rzeczy, takich jak latarka, baterie, naładowane powerbanki, komplet kabli, apteczka, scyzoryk, kombinerki, które byłyby w jednym miejscu, do którego mielibyśmy dostęp nawet po ciemku, bez ryzyka, że potkniemy się, czy coś tam spadnie na głowę, po to, żeby w sytuacji awaryjnej, która może być niezwiązana zupełnie z tym, co się dzieje w systemie elektroenergetycznym, tylko z katastrofą naturalną, czy z innego tego rodzaju zjawiskiem, żebyśmy mieli te najpotrzebniejsze elementy, które znacząco podnoszą nasze szanse na przetrwanie. To powinien mieć każdy, bo wiadomo, że takie inwestycje jak panele fotowoltaiczne nie leżą w możliwościach wszystkich, natomiast blackout box powinien mieć w Polsce każdy.
Może tak krótko jeszcze pan mówił, co tam ma się znaleźć, czyli takie podstawy. No, pewne rzeczy są oczywiste, pewne mniej. Podsumujmy, jak wygląda taki blackout box typowy.
Więc ja bym tam widział następujące rzeczy. Przede wszystkim latarka, zarówno taka czołowa, jak i latarka do ręki, najlepiej kilka w ogóle sztuk. Zestaw baterii do nich, zestaw różnych baterii do różnych sprzętów, które mamy, apteczkę ze środkami pierwszej pomocy, ale także lekami przeciwbólowymi, które umożliwiałyby pomoc w potrzebie. Podstawowe narzędzia typu scyzoryk wielofunkcyjny, kombinerki czy multitool, koc termiczny, Jakiś mały zapas takich cukierków, landrynków o długiej przydatności do spożycia, które w takich sytuacjach szokowych mogą podratować nas, jeżeli chodzi o zasób energii, bo to jest po prostu cukier, który daje nam energię, ale też uspokoić. I też najlepiej mapka najbliższej okolicy, notatnik, długopis oraz radio na baterię, takie niewielkie radyjko do wysłuchiwania komunikatów. I to wystarczy, żebyśmy znacząco podnieśli nasze szanse na przetrwanie w sytuacji kryzysowej, w sytuacji, w której musimy działać bez możliwości zasilania w energię elektryczną z sieci. Warto też, żebyśmy mieli w domu, już niekoniecznie w tym miejscu, pewien zapas gotówki na zakupy, na powiedzmy 2-3 dni, żebyśmy mogli dokonywać zakupów bez konieczności płacenia kartą, bo terminale płatnicze działają na podstawie bezpośredniego zasilania, ale kasy fiskalne mają zapasowe zasilanie, więc w sytuacji odcięcia nas od dostaw z sieci, na przykład w perspektywie całego miasta, to mamy szansę dalej robić normalnie zakupy płacąc gotówką, bo kasy fiskalne będą działać, ale terminale płatnicze działać nie będą, tak samo jak bankomaty, więc to jest też ważny zasób. No i też woda pitna zgromadzona w powiedzmy dwóch, trzech zgrzewkach, jeżeli ktoś ma takie możliwości. Natomiast ten blackout box jest absolutnie najpotrzebniejszy i on powinien być bezwzględnie skomponowany, natomiast reszta to są takie dodatki, które po prostu możemy mieć, jeżeli mamy do tego właściwości i możliwości.
To jest bardzo ciekawe, bardzo ważne, co pan mówi, bo o tym, że trzeba dysponować czymś w rodzaju plecaka ucieczkowego, mówi się bardzo często. O blackout boxie z kolei mówi się bardzo rzadko. Tymczasem sam muszę przyznać, że choćby kilkuminutowe wyłączenie prądu na osiedlu, gdzie mieszkam, powoduje przerażające skutki, jeśli chodzi o emocje. Ludzie chodzą, błądzą, nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Tymczasem mamy do czynienia przeważnie z kilkunastominutowymi wyłączeniami w takich ekstremalnych sytuacjach. Tymczasem takie blackouty rzeczywiście mogą być dłuższe.
Tak, mogą być dłuższe i to powtórzę z przyczyn zupełnie niezwiązanych z tym, czy Polska się transformuje energetycznie, czy nie. To może być rezultat na przykład potężnej katastrofy naturalnej, to może być rezultat działań sabotażowych, hybrydowych, wojennych, więc dobrze by było, gdybyśmy nawet tak po prostu mentalnie byli przygotowani na wystąpienie tego typu okoliczności. Zwłaszcza, że my obracamy się cały czas w rzeczywistości, w której ewentualne jakieś usterki związane z zasilaniem są usuwane po kilku, maksymalnie kilkunastu godzinach. A zastanówmy się, co by było, gdyby blackout rozciągnął się na okres kilku dni. No to myślę, że stworzyłoby okoliczności, w których wielu z nas po prostu by się nie odnalazło. Bo tutaj tracimy w tym momencie nie tylko <clears throat> zasilanie, jeżeli chodzi o nasze bieżące potrzeby. Tutaj najprawdopodobniej też, jeżeli mówimy o energię elektryczną, tutaj najprawdopodobniej też tracimy zasilanie w wodę, bo sieci rurociągowe są elektryfikowane, działają na działają na podstawie po prostu pomp, które są elektryczne i one mają zapasowe zasilanie, silniki, agregaty prądotwórcze czy silniki na benzynę czy olej napędowy. Natomiast w sytuacji, w której na przykład nie ma dowozu paliwa do tego zapasowego zasilania, no to żegnamy się z siecią wodociągową, więc żegnamy się z dostawami bieżącej wody. To też jest sytuacja, taki blackout dłuższy, kilkudniowy, w której większość z nas straci możliwości kontaktu z najbliższymi, bo padają nam telefony komórkowe, padają nam też stacje nadawcze, które umożliwiają łączność telekomórkową. To wszystko sprawia ogromny chaos, to sprawia, że ludzie psychicznie zaczynają czuć się obciążeni, więc w tych warunkach dobrze mieć na przykład takie radio na baterie, które umożliwia chociaż wysłuchanie komunikatów rządowych czy komunikatów lokalnych władz związanych z tym, na jakim etapie są prace nad usuwaniem skutków danej awarii czy innych informacji związanych z naszym bezpieczeństwem. No więc to jest takie wydarzenie, taki blackout, który po prostu musimy oswoić mentalnie, jeżeli chodzi o naszą psychikę, no bo niestety żyjemy w takich czasach, w jakich żyjemy, jeżeli chodzi o sytuację geopolityczną. Możliwe, że też będziemy doświadczać coraz gwałtowniejszych zjawisk pogodowych związanych ze zmianą klimatu, więc to są rodzaje sytuacji, które mogą powodować głębokie zaburzenia w dostawach energii elektrycznej, więc warto po prostu się przygotować na to, warto zwiększyć swoje szanse przetrwania w takich momentach.
Koniecznie zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę i napisz komentarz. To ważne dla algorytmów. Bądź bezpieczny.